Jak wejść na najwyższy poziom motywacji? Iga Świątek przegrywa półfinał na olimpiadzie. Płacze 6 godzin po tej porażce, ale następnego dnia pięknie wygrywa mecz o brązowy medal. To właśnie odróżnia mistrzów od reszty. Nigdy się nie poddają. Żeby być mistrzem, wszystko musi się zgadzać. Musisz ciężko i systematycznie pracować, mieć silną psychikę, mieć dużo szczęścia, by omijały cię kontuzje i w trakcie zawodów musisz mieć swój dzień. Każdy miewa gorsze dni, gdzie nic ci nie wychodzi. Jeżeli jednak zawodowy sportowiec ma ten gorszy dzień akurat w dniu zawodów, to kilkuletnie przygotowania mogą odjechać bezpowrotnie. Dlatego potrzebna jest mega silna psychika, aby się nie poddawać i wiedzieć, że po każdej burzy wychodzi słońce i po gorszym dniu będzie lepszy. Trzeba wierzyć w sukces i się nie poddawać. Napiszcie w komentarzach, jakie macie sposoby, aby się motywować do działania, jak coś wam nie wychodzi.